W pierwszą niedzielę lipca w kościele pod wezwaniem Miłosierdzia Bożego w Gostyninie odbyły się uroczystości związane z obchodami piętnastolecia powstania parafii. Na uroczystości przybył biskup Piotr Libera, pasterz Kościoła Płockiego.
W imieniu wszystkich parafian mamy zaszczyt Ciebie serdecznie powitać. Witamy Ciebie jako świadka Chrystusa, naszego duszpasterza i następcę apostołów. Twoja obecność pośród nas jest dla nas wielkim świętem. Pragniemy otworzyć nasze umysły, serca na Twoje słowo. Niech ono umocni naszą wiarę.
Nasza rodzina parafialna została ubogacona przez jeszcze jednego stałego mieszkańca, błogosławionego Jana Pawła drugiego. I w tym miejscu chcę wobec całej wspólnoty bardzo serdecznie podziękować księdzu biskupowi, bo to na Twoją prośbę, Ojcze, ksiądz kardynał Stanisław Dziwisz przekazał naszej relikwi, naszej parafii relikwie błogosławionego Jana Pawła drugiego. Jeszcze wcześniej zostały zakupione i powieszone w głównym ołtarzu obrazy Matki Bożej Nieustającej Pomocy, którą czcimy w naszej wspólnocie w każdą środę w nowennie, oraz błogosławionego Jana Pawła drugiego, apostoła Bożego Miłosierdzia. Dzisiaj od rana trwamy w dziękczynnej modlitwie. Cieszymy się bardzo, że jesteś wśród nas, nasz pasterzu, nasz Ojcze, by wraz z nami trwać w modlitwie dziękczynnej za dobro minionych piętnastu lat naszej parafii.
Czytanie z Księgi Mądrości. Bóg nie uczynił śmierci i nie cieszy się ze zguby żyjących. Stworzył bowiem wszystko po to, aby było, i byty tego świata niosą zdrowie.
Nie ma w nich śmiercionośnego jadu, ani władania otchłani na tej ziemi, bo sprawiedliwość nie podlega śmierci. Dla nieśmiertelności bowiem Bóg stworzył człowieka, uczynił go obrazem swej własnej wieczności. A śmierć weszła na świat przez zawiść diabła i doświadczają jej ci, którzy do niego należą. Oto Słowo Boże.
Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, podobnie jak obfitujecie we wszystko, w wiarę, w mowę, we wszelką gorliwość, w miłość naszą do was, tak też obyście i w tę łaskę obfitowali. Znacie przecież łaskę Pana naszego Jezusa Chrystusa, który będąc bogaty dla was stał się ubogi, aby was ubóstwem swoim ubogacić. Nie o to bowiem idzie, żeby innym sprawić ulgę, a sobie uchrapienie, lecz żeby była równość. Teraz więc niech wasz dostatek przyjdzie z pomocą ich potrzebom, aby ich bogactwo było wam pomocą w waszych niedostatkach i aby nastała równość według tego, co jest napisane. Nie miał za wiele ten, kto miał dużo, nie miał za mało ten, kto miał niewiele. Oto Słowo Boże.
Gdy on jeszcze mówił, przyszli ludzie od przełożonego synagogi i donieśli: Twoja córka umarła, czemu jeszcze trudzisz nauczyciela? Lecz Jezus, słysząc, co mówiono, rzekł przełożonemu synagogi: Nie bój się, tylko wierz. I nie pozwolił nikomu iść z sobą z wyjątkiem Piotra, Jakuba i Jana, brata Jakubowego. Tak przyszli do domu przełożonego synagogi. Wobec zamieszania, płaczu i głośnego zawodzenia wszedł i rzekł do nich: Czemu robicie zgiełk i płaczecie? Dziecko nie umarło, tylko śpi. I wyśmiewali go. Lecz on odsunął wszystkich, wziął z sobą tylko ojca, matkę dziecka oraz tych, którzy z nim byli, i wszedł tam, gdzie dziecko leżało. Ująwszy dziewczynkę za rękę, rzekł do niej: Talita kum, to znaczy, dziewczynko, mówię ci, wstań. Dziewczynka natychmiast wstała i chodziła, miała bowiem dwanaście lat. I osłupieli wprost ze zdumienia. Przykazał im też z naciskiem, żeby nikt o tym nie wiedział, i polecił, aby jej dano jeść. Oto słowo Pańskie.
Nie bez powodu przecież nazwę waszego miasta wyprowadza się od słowa gościnność. Gościnny gród, gościnna ziemia. A gościnność to przecież jeden z przejawów miłosierdzia człowieka, który potrafi mieć otwarte serce dla bliźniego. Nie bez powodu również po wiekopomnym, a dzisiaj niestety, niestety jakby zapomnianym zwycięstwie polskiego oręża nad Rosją pod Kłuszynem, car Wasyl Szujski i jego brat Dymitr, głównodowodzący wojsk rosyjskich w tej bitwie, zaznali milosierdzia króla Zygmunta trzeciego, jako jego jeńcy właśnie na pięknym Zamku Gostynińskim. Tu czterysta lat temu, we wrześniu tysiąc sześćset dwunastego roku, zmarli i tu zostali pochowani, zanim ten sam król, pomny na los ludzki, jak głosiło pamiątkowe epitafium w Warszawie, zabrał ich szczątki do stolicy i kazał pochować w specjalnie wzniesionym w tym celu kaplicy moskiewskiej. Nie bez powodu wreszcie za jeden z największych aktów milosierdzia polskich kapłanów okresu drugiej wojny światowej uznawany jest akt ofiarowania się trzech młodych księży gostynińskich za aresztowanego przed świętem niepodległości jedenastego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku ich sędziwego proboszcza, księdza dziekana Apolinarego Kaczyńskiego. Pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku kapłani ci wraz z dwudziestoma dwoma innymi obywatelami Gostynina zostali rozstrzelani przez swoich sąsiadów, niemieckich kolonistów. A dwudziestego szóstego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, święto Szczepana, pierwszego męczennika chrześcijaństwa, w obozie w Inowrocławiu oddał życie ksiądz kanonik Apolinary Kaczyński. Przypomnę w tym miejscu, że ten gostyniński dziekan męczennik pochodził z Kaczyna
Pasów, gniazda rodowego świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, którego śmierć na służbie ojczyźnie tak wymownie upamiętniliście na terenie waszej parafii. Bardzo wam za to dziękuję. Dodajemy jeszcze, że po hekatombie drugiej wojny światowej, w której Gostynin stracił także nowo wzniesioną, monumentalną świątynię, a komunistyczne władze przez długie lata nie zgadzały się na jej odbudowę, mieszkańcy kilkunastotysięcznego miasta musieli przez ponad trzydzieści lat modlić się w poprotestanckim kościele na Górce. Wielu z nich dobrze pamięta, że głównym elementem ubogiego wystroju tamtej świątyni był wielki obraz Jezusa Miłosiernego, na który górował nad ołtarzem. Iluż to Gostyninian przeżywało tam, w tłoku i ścisku, misję i rekolekcje, wpatrując się w oczy miłosiernego Jezusa. Ilu klękało do sakramentu milosierdzia u kapłanów, legendarnego księdza dziekana Józefa Gerwatowskiego, zmarłego rok temu w Wyszkowie w opinii świętości księdza Stanisława Szulca, tragicznie zmarłego w wypadku motocyklowym księdza Leszka Dulskiego, a także księdza infułata Ireneusza Kaczorka, czy księdza profesora Hieronima Chamskiego. Ilu z wiary w Boże Miłosierdzie czerpało odwagę, żeby wspierać kolejnych dziekanów, księdza Helenowskiego, księdza Sobola, czy wspomnianego księdza Gerwatowskiego w walce o Kościół w duszach i o Kościół materialny w Gostyninie. Często ci nasi bracia i siostry nawet nie wiedzieli, że wielki obraz miłosiernego Jezusa z ich prowizorycznej, zbyt małej świątyni jest wiernym odbiciem wizerunku, jaki dwudziestego drugiego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku został objawiony świętej siostrze Faustynie w pobliskim Płocku. Nie domyślali się. I do dziś pewnie my sami nie myślimy o tym, że święta Faustyna prawdopodobnie kilka razy przejeżdżała biegnącą tutaj nową linią kolejową.
I z okien pociągu zmierzającego z Warszawy, z Kutna, przez Gostynin do Płocka, patrzyła na wasz także nowy wtedy szpital miejski, na domy, pola i sady waszych ojców. Opatrznościowo więc złożyło się, że piętnaście lat temu obok macierzystej, historycznej gostynińskiej parafii pod wezwaniem świętego Marcina powstała tutaj parafia pod wezwaniem Bożego Miłosierdzia. Ileż płynącej z wiary wyobraźni mieli biskup Zygmunt Kamiński i biskup Roman Marcinkowski. Ile miał jej ówczesny pierwszy proboszcz waszej wspólnoty, ksiądz kanonik Jerzy Ławicki i wspomagający go ksiądz dziekan prałat Jerzy Niestępski oraz mieszkańcy tej części Gostynina, kiedy wybierali dla tej wspólnoty imię Bożego Miłosierdzia. Niech te obrazy pobłogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Po uroczystej mszy na placu przykościelnym odbył się festyn z okazji jubileuszu.